Wydaje mi się, że czeka nas pewnego rodzaju przewartościowanie, jeżeli chodzi o w jaki sposób podchodzimy do futbolu. Tak? I być może, wbrew pozorom, będzie to z jakąś korzyścią dla futbolu, bo dzisiaj ja muszę przyznać, z punktu widzenia klubów w szczególności, to, co się dzieje z kalendarzem, to jest dramat. Tak? Bo wszyscy dookoła, czy to jest UEFA, czy FIFA, czy nawet lokalne federacje, dokładają tylko...
FIFA, która chce rozszerzyć formułę klubowych mistrzostw świata. Już mieliśmy case z Liverpoolem, który rozgrywał dwa mecze niemal w tym samym terminie, grając w klubowych mistrzostwach świata i w pucharze u siebie.
Natomiast najważniejsze w tym wszystkim jest zrozumienie jednej rzeczy, że jedynym, który ponosi ryzyko ekonomiczne tego wszystkiego, są kluby. Nie FIFA, nie UEFA, nie federacja. Bo kluby płacą pensje zawodników.
UEFA się wyżywi, tak?
Kluby ponoszą całe ryzyko ekonomiczne tego ekosystemu. Natomiast wszyscy inni próbują tylko z tego wyrwać dla siebie, żeby zarabiać na tym pieniądze. Taka jest prawda. I dzisiaj my jako kluby mamy z tym poważny problem. I mieliśmy z tym problem.
Ale jesteście jednym środowiskiem, więc możecie powiedzieć nie, zwłaszcza teraz.
No ale po to została między innymi 10 lat temu powołana ECA, która wcześniej nie była, żeby właśnie zacząć o tym mówić. Bo wcześniej nie było w ogóle organu, który powodował, że kluby miały jakikolwiek głos. Dzisiaj ten głos jest, on nie jest najsilniejszy, on jest dosyć, zbudował sobie jakąś pozycję, ale nie jest najsilniejszy. Także ja mam nadzieję, że cały ten kryzys również uświadomi wszystkim, że my nie możemy w nieskończoność gdyby dokładać, to jest też kwestia zdrowia i zawodników, i wszystkich innych, bo oni też nie są w stanie grać na takiej intensywności w taki sposób. Wiem, że wiele osób myśli, że a przecież ci grajkowie to tam mogą sobie biegać ile chcą i tak dalej. To tak nie jest. Nie? Także dzisiaj mam nadzieję, że właśnie tego typu kwestie, które podniosłeś, również będą w pewnym sensie przewartościowane.
Zapytam wprost, czy jesteście gotowi, i podejrzewam, że nie tylko Legia, ale też inne kluby w Polsce, za granicą, do rozmów z piłkarzami o renegocjacji kontraktów? Chodzi mi o ich wysokość, a nie długość.
Znaczy wydaje mi się, że jeżeli rzeczywiście nie uda się ogarnąć tego kryzysu tak, żebyśmy powiedzmy przynajmniej mogli w normalny sposób rozpocząć następny sezon, no to jest to nieuniknione. To znaczy nie ma takiej możliwości, żeby kluby nie były w takiej sytuacji, że nie będą zmuszone, żeby rozmawiać również z zawodnikami. Także mam nadzieję, że to się nie stanie, ale sądzę, że wszyscy jesteśmy w tym razem i to jest główne zadanie przed nami, żeby zrozumieć, że to nie chodzi tylko kto gdzieś wyrwie cokolwiek, tylko że wszyscy jesteśmy w tym razem i musimy sobie z tym poradzić.